Dziękuję pani poseł. I bardzo proszę o zabranie głosu panią poseł Izabelę Leszczynę w celu przedstawienia opinii komisji.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Premierze, Panie Ministrze. W imieniu Komisji Finansów Publicznych przedstawiam opinię w sprawie wniosku złożonego przez grupę posłów Prawa i Sprawiedliwości o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra finansów Jana Wincenta Rostowskiego, druk nr 2027. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem 116 ust. 2 Regulaminu Sejmu skierował w dniu 9 czerwca 2009 roku powyższy wniosek do Komisji Finansów Publicznych w celu zaopiniowania. Po rozpatrzeniu tego wniosku oraz przeprowadzeniu dyskusji na posiedzeniu w dniu 23 czerwca 2009 roku Komisja postanowiła wydać opinię negatywną wobec przedłożonego wniosku. Podczas trwającego prawie 2 godziny posiedzenia komisji wszyscy zapisani do głosu posłowie mogli się wypowiedzieć. W imieniu wnioskodawców uzasadnienie zgodnie z jego brzmieniem w druku 2027 przedstawiła pani poseł Aleksandra Natalii Świat. Posłowie biorący udział w dyskusji pytali o wysokość deficytu, o dywidendy spółek Skarbu Państwa, o stanowisko Polski wobec Europejskiej Rady Oceny Ryzyka Finansowego, o nowelizację budżetu. Zaapelowano także o poczucie odpowiedzialności w trudnej sytuacji kryzysu i wycofanie wniosku. Pani przewodnicząca Krystyna Skowrońska postawiła wniosek o negatywne zaopiniowanie wniosku o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra finansów. Minister finansów, odnosząc się do tez postawionych w uzasadnieniu i udzielając odpowiedzi na pytania posłów, stwierdził, że wobec najpoważniejszego od czasu wojny kryzysu nie można oczekiwać, że budżety przygotowywane w sytuacji, w której rozmiar kryzysu nie był znany, mogą być realizowane bez zmian. Minister Rostowski przypomniał, że wielokrotnie mówił, że w Polsce nie będzie kryzysu finansowego i bankowego i rzeczywiście go nie ma, ale jednocześnie powtarzał, że światowy kryzys odbije się rykoszetem na polskiej gospodarce, powodując jej spowolnienie. Według ministra finansów połowa roku to najlepszy czas na nowelizację budżetu, bo rząd posiada wystarczające informacje o dynamice PKB, wpływach z podatków, stopie bezrobocia czy wreszcie skutkach wdrażania w innych państwach pakietów stymulacyjnych. W opinii ministra finansów zwiększenie wydatków, a więc podwyższenie deficytu na początku roku spowodowałoby konieczność drugiej, a może i trzeciej nowelizacji budżetu, co zdecydowanie osłabiłoby wiarygodność Polski na międzynarodowym rynku finansowym, a to szczególnie w sytuacji kryzysu byłoby dla Polaków bardzo dotkliwe.
Po wysłuchaniu wszystkich pytań, opinii, głosów za i przeciw oraz wyjaśnień ministra finansów, przewodniczący komisji pan poseł Zbigniew Chlebowski zarządził głosowanie wniosku pani poseł Krystyny Skowrońskiej o negatywne zaopiniowanie wniosku o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra finansów. Za przyjęciem wniosku głosowało 27 posłów, przeciw 16, żaden poseł nie wstrzymał się od głosu. Tym samym komisja postanowiła wydać opinię negatywną wobec wniosku przedłożonego przez grupę posłów Prawa i Sprawiedliwości i rekomendować Wysokiej Izbie jego odrzucenie. Dziękuję.
Dziękuję pani poseł. Proszę państwa, Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 10-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 5-minutowych oświadczeń w imieniu kół.